Słuchajcie, dziwna sprawa, bo za pierwszym razem ten Philips, jeszcze raz zobaczmy, się myli. osiem, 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 siedem, osiem, no. To mi się myliło siedem, siedem, osiem, siedem czy osiem, osiem, siedem, osiem, czyli to drugie. No, o ile za pierwszym razem porównując go na przykład z Fisherem, no on mi się wydawał mocniejszy, ale później jakoś tak bardziej zaczynałem się przekonywać do Fishera. Co mój kocurku? Hmm. Hmm. Dobra. Ale no, mm, kiedy ten Philips tam stał w kącie, <laughs> co ty, Kicia, robisz? No i mamy mistrza drugiego planu. <laughs> Dobra. Kiedy ten Philips stał sobie tam w kącie i rezonował, no to całkiem ładny bas się z niego wybrzmiewał. Tutaj okno zamknięte, Kicia. Idź do kuchni. No, a teraz jak go sobie tak wziąłem na kolana z kasety, to tak jak on by basu nie miał. Założę się, że ten tutaj Sharp C H czterysta pięćdziesiąt mocniej od tego basuje z kasety. No z C D też jeszcze można się przekonać, bo tamten Sharp też wcale słabo nie basuje, z C D też bardzo ładnie basuje. Tyle, że ten jest głośniejszy, on jest głośniejszy, ma taki troszkę bardziej wiaderkowaty dźwięk. Taki jakby trochę bardziej zabawkowy, a bas dopiero z C D się lepiej wybrzmiewał. Chociaż nie, może to zależy z jakiej kasety, no bo takie te, taka delikatna tutaj jak ten Disco Jack Service, no to no tutaj basu jest mało, no. A już jakaś techniawa, jakaś techniawa już bas ma. Tylko że się kończy. Ja spauzuję, znajdę jakiś lepszy utworek, bo to jest nudne. Hmm. No tutaj bas tak na kolanach, bez żadnej półki, bez żadnego kąta rezonującego. No jednak muszę stwierdzić, że jest słabszy niż D T siedemdziesiąt pięć, no. Czyli co? Czyli coś jak Fisher, no bo jednak Fisher też, mimo że, no może nie słabiej, ale mniej stabilnie gra od D T siedemdziesiąt pięć. No jak to ktoś tam napisał, D T siedemdziesiąt pięć tak bardziej cyfrowo. Hmm, no tak jakby troszkę bardziej klasowo. Ale no Fisher mocowo jest podobny. A to wychodzi na to, że to jest, no, no, no nie, no wcześniej trochę przesadziłem, że to, to bardziej do E D A dziewięćdziesiąt można porównać. No nie, to też jest gdzieś ta kategoria E D pięćdziesiąt między, między E D pięćdziesiąt a D T siedemdziesiąt pięć.
No tyle, że to jest głośne, no to jest głośniejsze i od E D A pięćdziesiąt i od tego Sharpa, ale basowo to nie powala, no chyba że się jeszcze dokopię tego mid basu, ale to właśnie już takiego dźwięku nie lubię, yy, dokopanego mid basowego. Co jest, czyżby też już mi kasetę zaczął wciągać? No jasne, kurczę, psują się te magnetofony, powiem wam. O, no po, zepsuł się i drugi. Zepsuł się, zobaczcie. Najpierw się stało to samo z, z tym magnetofonem. Yy, zębatki wysiadły. Naciskasz play, przestaje nawijać. Było dobrze na początku. O, czasem ruszy, ale no przeskakuje. Teraz właśnie przy was stało się dokładnie to samo z drugim magnetofonem, czyli z Philipsem Lipa. Nagle się okazało, że i bas jakiś taki niezbyt ciekawy i, <laughs> i magnetofon się zepsuł, jeszcze mi zmielił kasetę. Z, mm, zwinę ją i zobaczę, jak bardzo ucierpiała, jak ją sobie puszczę na Sharpie, no bo wychodzi na to, że kurczę z tych średniaków yy, typu, nie wiem, E D pięćdziesiąt, Fisher, ten yy, Philips D osiem osiem siedem osiem, to ten jednak, kurczę, ostatni nabytek, czyli ten Sharp W Q C H czterysta pięćdziesiąt jest najlepszy, no. Najlepszy, nawet no, bardzo blisko mu D T siedemdziesiąt pięć, w sumie to powinienem go porównać z D T siedemdziesiąt pięć, bo nawet mniej skrzeczy, tak, mniej taki specyficzny dźwięk. Ale nic, no zwinę tą kasetę, jeszcze zobaczę, jak mocno ucierpiała już na Sharpie, bo chowam tego Philipsa. No dobra, tak więc byliście świadkami, jak Philips, przynajmniej magnetofon w Philipsie D osiem osiem siedem osiem dokończył żywota. Pewnie, pewnie on tam był zrobiony tak na, na słowo honoru. Nie wiem, może ktoś te zębatki posmarował jakimś woskiem czy coś. Wytarło się po kilku dniach, wy, wysiadł jeden już jakiś czas temu, dzisiaj drugi. Także no tam jakiś ziomek chciał go kupić. No za tą samą cenę, co ja tam dałem za niego, za jakieś kurcze, no w sumie to ja kupując wtedy tego Fishera i, i Philipsa, no za Philipsa dałem drożej, bo ma C D tam chyba z, z około trzech stówek, a za Fishera ponad dwie stówki, albo jakoś, no jakoś tak bym musiał to sprawdzić, no ale nieważne, no. Za jakieś dwie i pół stówki mogę sprzedać tamtego Philipsa. Może komuś się przyda, bo ma C D. Hmm. Jak to mówicie, z pancernym napędem. Laser podobno nie do zajechania. No i radio i A U X tam jeszcze działa. Tutaj Sharp na przykład A U X-a już nie ma, ale no nic, zobaczmy tą samą No ta sama kaseta na, na tym Sharpie zdecydowanie bardziej mi się podoba, bo w Philipsie był taki dźwięk bardziej plastikowy, taki mało sprężysty, jedynie midbassem jak go podbić i dając głośniej, no to tam jakaś taka moc się wydawała, ale tutaj już po cichu jest głębszy, bardziej sprężysty bas, także to jest inna jakość dźwięku i to mi bardziej leży, no. Teraz jak ta kaseta mocno ucierpiała. No trochę słychać jest zmemłana. Dobra, już chyba przeszło. A zobaczymy z drugiej strony, jak to, jak to wygląda. Chyba trafiłem akurat na takie momenty na taśmie, gdzie ta muzyczka się tak nakręca, rozkręca.
Anything can happen.
To nie będzie mi to robiło wielkiej różnicy.
Sometimes there's a moment that you awaken and you become aware of the real world around you,
No i tutaj wyraźnie słychać, że jest zmemłana. <clears throat> No już chyba przeszło.
but you're still dreaming.
No, czyli na takich epizodach jak muzyczka się tak trochę, no, wkręca na obroty, także no na szczęście tam mi to nie przeszkadza, no bo ktoś znów mógłby powiedzieć, przyczepić się, zrób sobie kopię kaset i co jeszcze, potem kopię kopii sobie zrób, no. Tak samo jak płyty, no ja nie przykładam do tego wagi, muszę to podkreślić, no porysowało się, to się porysowało, ja, ja nie jestem jakimś archiwistą za dwa trzysta, ja nie, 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 nie trzymam tych płyt koniecznie, one muszą być u mnie wieczne, u mnie nic nie jest wieczne, jak widzicie, jedne sprzęty się psują, no chociaż sprzedawać, wyzbywać się ich nie, nie lubię, leżą gdzieś nawet te zepsute. Kuba kurczę miał je naprawiać, martwił się, że nie będzie miał co naprawiać, jak ja przejdę na pół etatu i, i będę kupował mniej sprzętów, ale jakoś tak, no nie wiem, no pięćdziesiąt osiemdziesiąt pięć leży już u niego chyba z trzeci miesiąc i, i Kuba milczy, no ostatnio chciałem się dowiedzieć co i jak, to się nawet nie odzywa. Także no, szukanie majstra też, też aktualne, no bo Kuba nawet jeśli tam znajdzie czas od czasu do czasu, to jednak ma go zdecydowanie za mało. A ja mam naprawdę tyle sprzętów do zrobienia, że no one się tak szybko nie skończą. No jest J V C, magnetofon do naprawy, jeden z tych X C trzy, Kondor ten wielki, magnetofony do naprawy. No teraz to jeszcze doszedł ten Philips D osiem osiem siedem osiem, też trzeba by ten magnetofon, o ile da się go naprawić, bo tam chyba zębatki, to nie wiadomo, czy takie zębatki gdzieś można znaleźć. Przecież D T siedemset siedem jest do naprawy, tamten mały czarny yy, Tego zooma nie mogę zrobić. Ten mały czarny senator jest do naprawy. Philips D osiemdziesiąt pięć czternaście też zębatki, D osiemdziesiąt sześć czternaście już Kuba miał, nie, nie poradził sobie z nim też, jakby ktoś go umiał naprawić, też by był do naprawy. No i co jeszcze? No jeszcze tam chyba w garażu mam no R M S-a osiemset siedemnaście też z sentymentu chciałbym kiedyś naprawić, bo też leży magnetofon zepsuty. Mm. No nie wiem, no N B dwieście właśnie sprzedałem, kumpel, który mi tu drona przywoził, przywiózł mi Hopstara. O, jak widzicie, tutaj Hopstar leży, jeszcze mam tu bałagan, bo ja dopiero się podnoszę, na nockę byłem i do południa odsypiałem. Zabrał tego drona, przywiózł Hopstara, a zabrał J V C N B dwieście. Hmm. No, e, no na razie z tych, co wymienia, wymieniłem, no jeszcze ten e, R X osiem pięćdziesiąt osiemdziesiąt pięć, który jest u Kuby, też nadal nie wiadomo co z nim. Także u mnie jest jeszcze sporo tych sprzętów do naprawy. A na razie moim mistrzem średniaków jest ten, ten Sharp. Hmm. Nawet mi się dźwiękowo bardziej podoba, jak już mówię, no od E D A pięćdziesiąt, od Sharpa W Q T trzysta siedemdziesiąt. Dźwięk, no mocowo to może nie jest mocniejszy od D T siedemdziesiąt pięć, ale brzmi przyjemniej, można go ładniej skorygować, mniej, mniej skrzeczący dźwięk ma, bo D T siedemdziesiąt pięć, trzeba przyznać, taki trochę skrzeczący ma ten dźwięk, taki, taki trochę nadęty, napompowany, jakoś tak, no czasem mi się to podoba, czasem nie, nie twierdzę, że ten dźwięk jest zły, ale on mi nie zawsze wpada w ucho, także D T siedemdziesiąt pięć, no, mm, no nie, nie zawsze, nie zawsze, lubię go słuchać, ale nie zawsze. A to naprawdę mi brzmi przyjemnie od tych kilku dni, odkąd go mam, cały czas go słucham. No i będę go słuchał dalej, bo jest super. Przynajmniej na razie nic się z nim złego nie dzieje i mam nadzieję, że tutaj nie wysiądą zębatki tak szybko jak, jak w Philipsie. O, jeszcze nacisnę. No nie, ciągnie mocno, zdrowo, raczej nie powinny te zębatki tutaj wysiąść. A jeszcze raz ten Disco Jack Service, który na Philipsie grał, jakby w ogóle basu nie było. No nie, no tutaj słychać ten basik, czyli no, yy, no mimo, że on jest cichszy od Philipsa, to ma niżej schodzi, no le, lepsze, głębsze ma te basy. Philips jest tylko głośniejszy, może mieć więcej mid-basu, ale ten, ten Sharp mi się bardziej podoba, no także on tutaj no przeskoczył kilku konkurentów i o dziwo no przeskoczył też właśnie Philipsa, którego ja wcześniej chciałem porównywać gdzieś w okolicach między D T siedemdziesiąt pięć a, a mm, E D M dziewięćdziesiąt, a się okazuje, że jest bardziej gdzieś w tej kategorii pomiędzy E D M pięćdziesiąt a D T siedemdziesiąt pięć. Mm, tak samo jak to, a to nawet gra i mocniej, i ładniej, no, tylko że ciszej, no. Dobra, bo to taki trochę chaotyczny filmik.
Już tu wspomniałem i o Philipsach, o umieraniu, o pomielonej kasecie, o, yy, sklasyfikowałem tego Sharpa, który podskoczył trochę wyżej, Philips spadł. Wspominałem o naprawach. Nawet kotek się przewinął, także no taki, taki kogiel-mogiel na, na dzień dobry. A ja zmykam na kawkę.